Whoa, whoa, whoa. I dedicate this song to you, my beautiful people. My beautiful people. Come and sing along, yeah. Here I got a song for you, my beautiful people. My beautiful people. Come and sing along, yeah.
Już?
There are many things we cannot.
Chyba już. Więc przywitamy się ładnie, kulturalnie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
O, jak już zgrabnie żeśmy powiedzieli. Dobry wieczór, kochani Lubisie. Więc tak może yy, zaczniemy od początku, więc zacznę najpierw od siebie. Jak już wcześniej żeśmy mówili na poprzednim live'ie, czekamy na, na, yy, na tomograf tak zwany, na badania kontrolne, które odbędą się w listopadzie, czyli do listopada. Do listopada jest na, na dzisiaj spokój, więc czekamy na, na to. Ja tak w kwestii jeszcze może, zanim przejdziemy do konkretów, jeszcze powiem ogólnie co u mnie, więc yy, to jest tak, że jednak osiemnaście chemioterapii yy, zrobiło swoje i mój organizm nie jest tak do końca sprawny, jakby się chciało i na to potrzeba naprawdę wiele, wiele miesięcy, żeby to wróciło do normy, zakładając, że w całości wróci do normy, bo to też nie jest powiedziane. I tak też w tym kontekście chcę powiedzieć, bo jak, jak żeśmy obwieścili, że na tą chwilę nie ma leczenia, jest ok, czekamy na, na, na tomografię, zaraz posypały się pytania, Wojtek, kiedy wracasz na rolki? Wojtek, kiedy będziesz jeździł, czy już na rolkach, nawet na licytację, żeśmy tam dali nasze stare zdjęcie i posypało się, o jak świetnie. Nie, kochani, do rolek to jeszcze jest yy, długa droga, bo ja już to milion razy powtarzałem, ale jeszcze raz powiem, jeszcze przy chemioterapii jest coś takiego jak neuropatia, skutek uboczny, czyli, czyli ja nie mam czucia w ogóle w stopach kompletnie, mogę chodzić po rozżarzonych, rozżarzonych węglach, a wiadomo w rolkach, <laughs> a wiadomo przy rolkach sterowanie jest w nogach, więc i w ogóle jestem, moje ciało jest tak delikatne, że tak powiem, tak słabe, że każde uderzenie, każde uderzenie e, e, kończy się kontuzją, wielkim sińcem, więc jakby teraz się jeszcze, nie daj Boże, połamał, przewrócił, to by się rozsypał w drobny proszek i ciężko by nie <laughs> było zebrać.
Długa droga. Sprawdzimy. Kończy się kontuzją.
Więc na, na tą chwilę e, rolki stoją dalej zakurzone i odpoczywają sobie tam, czekają na, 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 na lepszy czas.
Na lepszy czas.
I tak, to coś miałem jeszcze mówić na temat, coś miałem się pożalić, ale, ale już zapomniałem. Więc dobra, więc na tą chwilę, jeżeli chodzi o akcję typu jeżdżenie na rolkach, jeszcze nie ten moment, wierzymy, że ten moment nadejdzie kiedyś i, i skoczymy na rolki i sobie pośmigamy. No i aha, wiem co nie mówić. No i neuropatia, neuropatia i to wszystko, co się tam dzieje. Plus jeszcze pamiętajmy, że nie mam w ogóle żołądka i to jest też lekkie utrudnienie do sportów y, wszelakich, więc na razie na temat <clears throat> rolek mm, musimy poczekać.
Tak, ale że, że rolki odpoczywają, ale to nie znaczy, że rolki Reggae Rajd też odpoczywają. Rolki Reggae Rajd nie odpoczywają i tutaj chcemy się nowe pomysły, nowe pomysły, duże, większe, mniejsze, które mamy nadzieję uda nam się z Waszą pomocą oczywiście wprowadzić w życie.
Rodzą się nowe pomysły cały czas. <laughs>
A co na tą chwilę? Na tą chwilę ja tylko jeszcze tak na wstępie powiem, że jak dobrze pamiętacie, między moimi chemioterapiami udało nam się z Waszą pomocą przede wszystkim zrobić,
Odnowić chemioterapię.
odnowić. Tak, była to akcja pod nazwą Zadyma na chemioterapii i odniosła tak naprawdę
Dzięki Wam ogromny sukces,
ogromny sukces. Zmienił się cały oddział, ale to jest oddział, tak my to na to mówimy, u góry, ten gdzie ja tam leżałem, a piętro na pierwszym piętrze.
bo znajduje się na pierwszym piętrze budynku.
Dokładnie.
<laughs>
A na parterze tego otóż budynku znajduje się oddział chemioterapii dziennej.
Dziennej chemioterapii. I tam
Agatka, może opowiesz troszeczkę. Nie wywołuję cię z tablicy.
yy, <laughs> chcielibyśmy yy, też wprowadzić zmiany.
<laughs> Nie denerwuj się.
Oczywiście wszystko jest skonsultowane z, z, z pielęgniarkami, z pracownikami.
Z, z ordynatorem, z całym personelem, czyli, czyli
Tak, z personelem y, tego szpitala. Y, no i cóż, chcielibyśmy Was gorąco zaprosić i poprosić <laughs>
i zaprosić, i poprosić, i poprosić, jak i, i zaprosić.
do zadymy na chemioterapii dwa.
Dwa. Bo na, bo, dwa, bo na parterze.
<laughs> Bo na parterze.
Idziemy na dół.
<laughs> Schodzimy piętro niżej.
Tak, jeżeli chodzi tak o
Tam też są duże potrzeby. Chcielibyśmy, żeby pacjenci, którzy oczekują na swoje leczenie,
w takich warunkach, no, nie chcemy tam dawać zdjęć, jak to wygląda i tak dalej, bo tam też zawsze są pacjenci, nawet jak dzisiaj byliśmy i też nie chcemy, no, no, no jest, są potrzeby, no żeby tu nie używać większych jakichś słów, <laughs> są wielkie potrzeby, po, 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 potrzeba jest dużo rzeczy i, i my nie będziemy publikować jakieś tam listy, co potrzebujemy, bo to w ogóle jest bez sensu, więc zrobimy to tak jak tamtym razem, my oczywiście też nie będziemy tutaj siedzieć i czekać, aż, aż my już, my już działamy.
mogli, tak, są potrzeby. My już działamy.
My dzisiaj przyjechaliśmy ze szpitala i już żeśmy tam konsultowali to i tamto, co możemy załatwić, ale jest, jest potrzebne dużo, więc wyobraźcie sobie dwie sale, yy, dwa pomieszczenia, czy jak to nazwać, które trzeba tak naprawdę przerobić, żeby było tak, że jak przy...
Konsultowali to, to, to i tamto. <laughs> Żeby było wygodnie dla pacjentów, miło, kolorowo,
miło, kolorowo i sympatycznie, więc jakbyście meblowali sobie y, jakieś tam pomieszczenie, to mniej więcej to samo jest wszystko potrzebne, czyli jakieś tam obrazki, kwiatki. No nie będziemy, to już Agatka jest od, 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 od tych konsultacji a, a, archi, archy, a, dekoracyjne, no, dekoracyjne.
dekoracyjnie.
No, no.
Dekoracyjnych. Także, także to... Mm, no co, no musimy was prosić, no, no. Jeżeli macie chęć, jeżeli chcecie się przyłączyć, wziąć udział w tej akcji, mm, zapraszamy do kontaktu z nami.
A wierzymy w to głęboko, że wielu z Was się znajdzie tam z wielkim serduchem.
Tak. Dokładnie. Sercem. Nawet przyjedziemy do was, zrobimy co fotę z wami, nie wiem, no filmik puścimy, co tylko tam, co tylko tam e, e, przyjdzie nam do głowy, ale wierzymy, że po tamtej akcji ta, ta akcja też się fajnie uda, że to się tak fajnie nakręci, że uda nam się mm, was nakłonić do, do, do pomocy, no bo nie, no myślę, że tam ktoś, może jakaś, nie wiem, firma się na przykład odezwie, że tam słuchajcie, mamy zbędne na przykład coś tam, nie?
<laughs>
No możemy wam przekazać, bo my mówimy, żadnych zbiórek, żadnych finansowych rzeczy nie, żadne pieniądze przez naszą, przez nas nie przechodzą, więc ucieka, uciekamy od kasy.
Nie, nie, nie.
Więc jeżeli coś ma się ktoś dołączyć, my wszystko wytłumaczymy, powiemy, przekażemy, jak, jak tylko macie chęć, to
Sprecyzujemy, co konkretnie jest potrzebne.
mm, odezwać.
Wystarczy się do nas odezwać.
Tak, więc piszcie do nas bezpośrednio na Rolki Reggae Rajd, bądź piszcie do Agatki, bądź piszcie do mnie, wysyłajcie maile. Także kontakt z nami jest bardzo prosty, tylko chęci troszeczkę i, i, i do boju, nie? No i chyba tyle, no bo tak co, jak zawsze, no bez was to my też nic nie zrobimy, więc no, więc w nas razem, razem możemy więcej, jak to, jaki taki slogan.
Bardzo na Was liczymy. No tak.
No tak, jeszcze kochani, coś tak myślę, co to u nas, wiecie, u nas na spontanie, my nie układamy, więc czasami możemy trochę się uciszyć, coś za, zacichnąć. A też nie chcemy tego przeciągać i przedłużać, żeby to, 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 to nie trwało długo, mm, więc chyba powiedzieliśmy wszystko.
Chyba tak.
Chyba tak. Więc kochani, jakby coś, zapraszamy, zróbmy zadymę na chemioterapii, niech dwa, niech, niech pacjenci naprawdę ten, nazwijmy to delikatnie, dziwny okres czasu, spróbujemy, żeby to było jakoś fajnie i, i, i przyjemnie mogli ten czas spędzić.
Dwa.
No to tyle, tak?
Chyba tak.
Chyba tak. No to tyle na razie, więc bądźcie tu, obserwujcie, bo tutaj będzie się działo.
Na razie.
Wszystko będziemy pokazywać na bieżąco.
Zapraszamy Was do kontaktu z nami, jeżeli macie tylko chęć.
Mhm. I, i, i tyle, no i tyle, bo coś, coś, coś co na siłę ciągnąć, ale chyba z tego nic nie wyjdzie. No dobra, kochani, no to, to tyle, trzymajcie się zdrowo, no i działajmy.
Uważajcie na siebie
I do, i do zobaczenia.
i mam nadzieję do napisania.
Tak, tak, pa, pa.
Pa, pa!
Gasimy.